Elo mordo, z tej strony Borzymator i Paw jeden dwa trzy D jeden, dokładnie, siema.
Cześć.
No, no i on, no i on w ostatniej części, gdzie lecieliśmy do Egiptu, były mumie i on mi kazał zabrać ten, jak on się nazywał, miecz. Oto dziś w walizce też go mamy. E, I chciałem mu pokazać, w jakiej piramidzie oni są, żeby on mi mógł pomóc. Dokładnie. Więc chodź na lotnisko. Chodź, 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 szybko, szybko. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Mhm, mhm. Dobra. Dobra, teraz wchodzimy. Jak szybko. No znowu mi nie dają przejść. Dobra. Przechodzimy, kładziemy tu walizeczkę. Dobra. I gotowe. I musimy poczekać chwilę na ten samolot. No chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź. <laughs> No dobra, to, to ja chyba zasypiam. O Boże, zno, znowu się nam spóźni samolot. Bo przysnęliśmy trochę. Aj, to jest cudowne. Że znowu przysnęliśmy, znowu lecimy do tych mumii. Tylko tym razem z Pawłem. Dobra. Dobra, powinniśmy już jechać do tego. O Boże, jak szybko! Nie no, ja nie wytrzymam. Nie no, co? Dobra, awaria samo... samo... samobusu. Nie no, awa, awaria, awaria. Musimy dojść sami tam na piechotę. Raczej. Jeszcze sprawdzę. No nie no, nie, nie, nie chcę jechać. No to musimy dojść sami na piechotę. Już doszliśmy do samolotu. Gdzie ty jesteś? A tutaj. Dzień dobry, dzień dobry. Mhm. Dzień dobry. Eee, no dobra. My mamy zarezerwowane miejsca przy oknie. Znaczy, znaczy nie przy oknie, tylko ten. Przy skrzydle. Ja mam zarezerwowane przy oknie. No weź! No. Weź, weź. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Jak w ostatnim odcinku nie mogłem wejść. Dawaj, wchodzisz. <laughs> Widziałem twoją głowę przez to. Przez chwilę widziałem twoją głowę przez to. No weź. Spróbuj tu usiąść. Po prostu we- szybko wskocz. O, dobra, dobra. Dobra, ja zamknę drzwi.
E, po, powiem ci, gdzie my mamy miejsce. Bo ty to się nie znasz. My ma... Nie tu miejsce, co ja gadam. E, my mamy miejsce tu. Popatrz, mamy widok na... Mamy dwa okna, super. Mamy widok na... Gdzie ty jesteś? Ja tu mam miejsce. Ty, tam, ty tu masz miejsce zarezerwowane. Gdzie ty chodzisz? No, dobra. Mamy widok na skrzydło i na te, jak to się nazywa, silnik. To lecimy. Znowu w tym samym miejscu i nie wychodź stąd. Siadasz. Dobra. Lecimy z tym koksem do hotelu, potem jak w ostatnim odcinku z, e, z tej serii. Znaczy jak w ostatnim odcinku po prostu zobaczyliśmy tą, zobaczyłem tą piramidę, no to musiałem ją eksplorować, no i wiecie. No i wiecie, co się stało. <laughs> Nie chcę przypominać. Mm, jak to się nazywało? Eee, mumie mnie zaatakowały i chcę dziś je pokonać raz na zawsze. Więc ok. To jest nasz pokój tam. Tam dalej. Dobra, pogubiłem się, tu jest za dużo tych pięter. Ej, gdzie ty odjeżdżasz? <laughs> Gdzie ty? Ej, ej! Szkoda, że nie widziałeś. Autobus sobie tak po prostu odjechał i spadł. Wiesz? Odjechał sobie i spadł. Dzięki za podwózkę. Poczekaj, zabiję cię szybko. Będziesz bliżej. No będziesz bliżej wtedy! Bo tu jest ten spawn point. Możesz? Bo zaraz ja ciebie zabiję. Ej, dobra, teraz siebie to nie widzę. No nie, no jak zwykle. No nie, no mumia już wychodzi. O kurde. O kurde, to, to ty się nim zajmij. A ja tu otworzę. Dobra, wszedłem, wszedłem, wszedłem! A, zabijają mnie, zabijają mnie! Dobra, one są za silne, one są za silne. Nie no, mało H P, mało H P. Nie no, ja nie widzę przez ten miecz.
Co ja robię? Dobra, ty się z nimi zajmij i ja uciekam. Dostałem się, dostałem się, dostałem się, dostałem się, dostałem się, dostałem się! One są za silne, te największe są one za silne! Ratunku, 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 ale odpych! Ale odpych! Obraza... Weź się tam zgarnij. Ja tu przejdę. O, usunęły się przeszkody. Ej, wiesz, że jak tu wejdziemy, to usuwają się już te przeszkody?
Wiem.
Tak działa. One są za silne! Czemu ja stworzyłem takie giganty? <laughs> One są szybsze ode mnie! Dobra, ja już je psuję. Dobra, nie mogę tak zwlekać. Nie no, zabiły mnie. Współpraca się opłaca, jak to się mówi. Dokładnie. Dokładnie. Dokładnie, widzowie. Współpraca się o, o, opłaca, co? Czy coś. O kurde. Czemu ich tu zagarnąłeś? Dobra, zajmij się nimi, zajmij się nimi, ja idę eksplorować tą. Piramida! Ile ich tu, ile ich tu jest? Dobra, nie wytrzymam. Wracamy do Polski, wracamy do Polski.